Mamy dzisiaj 1 grudnia, więc zaczynamy nagrywanie kalendarza adwentowego z Stokrotnika. Ja się już nie mogę doczekać, przypominam. Odebrałam go kilka dni temu, a się już nie mogłam doczekać. Dobra, mamy pierwszy pakunek. O Jezu, a się strasznie odbija. No, mam nadzieję, że to zobaczycie. Dobra, otwieram. Pięknie zapakowane. Dziewczyny musiały mega dużo czasu poświęcić, żeby to tak ślicznie zapakować. Dobra, okej, udało się. W ogóle fajne są te takie, to fajne jest pomysł, nie wiem, to jest jakaś taka ala folia. Mega fajnie. Dobra, to ja sobie chowam. Gdzieś tam sobie ten. I otwieramy. O nie, telefon, no trudno. A wiecie, to tak ładnie otworzyć w ogóle, ale proszę, widzicie, same moje ręce. O, udało się. O, widzę coś beżowego, ładnego. Uuu. Dobra. Mamy tu kopertę. Czekajcie, bo ja nie umiem otworzyć, jak ona działa. A, tu. To są takie mini kopertki w tym. 3. O tu. Mamy do tego status finansowy. A czy ona ma tu taką... A, nie. <laughs> Tak? Nie, one są dwustronne. Okej. Czyli mamy status finansowy w kopercie, więc myślałam, wiecie, że z jednej strony jest taka duża koperta, a z tej jednej taka mała. I ten status finansowy da się po prostu razem włożyć, ale nie. Thank you. Dobra, otwieramy. Otwieramy, otwieramy, otwieramy. Mam jakieś mini karty. Rzuć kostką i wykonaj działanie. Będzie ich chyba 6 z tego, co mi się wydaje. Tak, no, są ponumerowane. Tu mamy zdrapki. Tu mamy, podejrzewam, takie mini bingo. Tak, i tu mamy zdrapkę. Rzuć kością dowolną. To znowu zdrapki i króliczek i wykreślanka. Cudne jest. W sensie, wiecie, takie beżowe, moje takie bardzo jest to wyzwanie. Dobra, to mieliśmy w okienku pierwszym i zapraszam Was na jutro na oglądanie.